Hej, hej, hello, witajcie moi kochani w misiowym świecie World Bears Joanny. Dzisiaj będziemy robić takie oto przepiękne, naprawdę przepiękne śnieżynki. Jak widzicie, ja tutaj je wykonałam z trochę takiej innej włóczki, bardziej grubszej, by były takie właśnie fajne, kolorowe te śnieżynki. Tutaj mam troszeczkę mniejszą już z takiego kordonka, że tak powiem, włóczki, gdzie są trzy nitki ze złotą nitką. I taką włóczkę ogólnie możecie zakupić w fabryce motków, którą tutaj Wam bardzo, bardzo, jakby Wam bardzo mocno polecam. Możecie łączyć i tworzyć sobie jakiekolwiek kolorki chcecie, to jest ogólnie butelkowa zieleń ze złotą nitką, bordo oraz właśnie ten kolor taki piękny, żółciutki, słomkowy, czy taki bardziej jasny, żółty, ecru, sama nie wiem. Takie motki też oczywiście tutaj Kasia dla Was też przyrządzi. Serdecznie Was tam zapraszamy do, do jej sklepu, a my dziś zajmiemy się taką, taką oto śnieżynką i ja tutaj będę używała po prostu jakąkolwiek włóczkę tam macie, tylko właśnie by, by Wam to pokazać, i szydełko cztery milimetry. Także zachęcam do tworzenia razem ze mną tej śnieżynki. Zatem, moi kochani, zaczynamy. Zaczynamy od pętelki, czyli krótszą niteczkę pod spód, na wierzchu jest ta dłuższa. Tutaj wkuwamy się szydełkiem w ten otwór i tą dłuższą przeciągamy przez tutaj naszą pętelkę. Wykonujemy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Łączymy ją je w okrąg oczkiem ścisłym zamykającym. I teraz wykonujemy trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa i trzy. Musimy jeszcze stworzyć, to jest jakby nasz pierwszy słupek, musimy jeszcze stworzyć cztery nasze słupki, czyli nawijamy na szydełko, wkuwamy się w środek, przeciągamy włóczkę, potem przez dwie pętelki i przez dwie pętelki. I jeszcze raz nawijamy do środeczka, przeciągamy przez dwie pętelki i dwie pętelki. I tak aż będziemy mieć pięć naszych słupków. Tu będzie już teraz czwarty, licząc razem tutaj z tym pierwszym, raz, dwa, trzy, cztery oraz pięć.
Wyciągamy troszkę włóczki. Tutaj wbijamy się w tą pierwsze tutaj nasze oczko. Raz, dwa, trzy. I przeciągamy tą pętelkę, która tutaj nam powstała, przez te pierwsze nasze tutaj oczko. I tak powstał właśnie teraz popcorn. Dwa oczka łańcuszka. I znowu pięć słupków w tutaj naszym okręgu. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj cofamy się do tutaj naszego pierwszego słupka. Wkuwamy się, przeciągamy i znowu dwa oczka łańcuszka. I tak wykonujemy aż sześć razy, by mieć taki właśnie kwiatek. Śnieżynka jest, słuchajcie, bardzo, bardzo prosta. Teraz tylko wystarczy tutaj już sobie po tych, zobaczcie, tutaj jakby naszych sześciu płatkach. Tutaj umiejscowić sobie jakby na zakończenie szydełko tutaj jakby w środeczek. Tutaj w środeczek, gdzie takie było tutaj nasze zawinięcie, że tak powiem, przez zakończenie tego naszego pierwszego popcorna. Środek i oczko ścisłe. I teraz znowu w środeczek, oczko, półsłupek raczej, półsłupek i raz, dwa, trzy. Ogólnie za każdym zawsze razem będziemy sobie robić właśnie cztery nasze y, słupki. Teraz będziemy robić puffstitch, czyli naciągamy, wyciągamy sobie naszą y, tutaj y, tą niteczkę, czyli cztery oczka łańcuszka i za każdym razem zawsze tutaj w środek tu sobie wbijamy i przeciągamy do takiej wielkości, długości, jaką tutaj mamy właśnie, jeżeli chodzi o wysokość tych naszych czterech oczek łańcuszka, więc raz, tutaj sobie trzymamy, dwa, trzy, trzy, cztery, pięć, i sześć. I teraz przez wszystkie tutaj pętelki na szydełku przeciągamy naszą włóczkę, wykonując raz, dwa i trzy oczka łańcuszka. Będziemy teraz wykonywać sobie pikotki. Mamy trzy oczka łańcuszka, to będzie teraz z tego pierwszy pikotek i wbijamy się tutaj w to miejsce, robiąc oczko ścisłe. Potem pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Znów w to samo tutaj miejsce wbijamy się, wykonując oczko ścisłe. I znowu raz, dwa, trzy i oczko ścisłe. Mamy trzy pikotki. Jeden jest z trzech oczek łańcuszka, drugi jest z pięciu i trzeci jest też z trzech. Cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy i cztery. I kończymy tutaj oczkiem ścisłym. Oczkiem ścisłym. Tak to będzie to wszystko wyglądało. Tutaj się oczywiście trzeba teraz by, oczywiście to jakby wykrochmalić, czy tam nawet popsikać lakierem. I to wtedy będzie takie bardziej, słuchajcie, sztywniejsze wszystko. A tak też jest bardzo ładnie. I tak będzie wyglądał nasz każdy płatek. I to praktycznie jest wszystko, jeżeli chodzi o, o tą śnieżynkę. Przechodzimy tu teraz znowu tutaj do kol-, tutaj o widzicie, no to tak, tutaj się nam, tutaj się nam tak fajnie zaokrągliło. Więc teraz przechodzimy tutaj sobie znowu tutaj do, do kolejnego naszego popcorna. Robimy oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy i cztery. I znowu nawijamy, wkuwamy się tak samo jak wtedy, przeciągając do długości naszych czterech oczek łańcuszka. Mamy pierwsze naciągnięcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Przeciągamy teraz przez wszystkie pętelki. Raz, dwa i trzy. Tutaj widać od razu, zobaczcie, tutaj naprawdę widać od razu tą taką pętelkę, w którą tu mamy właśnie się ogólnie umiejscowić. Więc wykonujemy oczko ścisłe. Pierwszy pikotek jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Znowu w to samo miejsce pikotek. Raz, dwa, trzy, pikotek. I raz, dwa, trzy, cztery. Zamykamy nasz płatek oczkiem, oczywiście ścisłym.
I tak to będzie, słuchajcie, wyglądało. I teraz przechodzimy kolejnym oczkiem tutaj ścisłym do kolejnego naszego tutaj płatka i wykonujemy to samo, co robiliśmy jeszcze dodatkowo w czterech pozostałych naszych płatkach. I spotkamy się za chwilę. Mamy, słuchajcie, gotowe już sześć płatków, oczko ścisłe i tutaj między tymi właśnie naszymi popcornami na dole wykonujemy właśnie znowu oczko ścisłe, standardowo i dwadzieścia oczek łańcuszka. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy na cztery na pięć na sześć na siedem na osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. No i oczywiście znowu to kończymy oczkiem ścisłym. Ja zawsze dodatkowo jeszcze robię oczko łańcuszka i obcinamy, mając tu oczywiście, wyciągamy gotowe, gotową śnieżynkę. Więc mam nadzieję, że to było dla Ciebie bardzo proste, e, ponieważ to naprawdę jest bardzo proste. Obserwujcie mój kanał i oczywiście tak samo też grupę, ponieważ szykuję dla Was coś mega, mega pięknego, coś, co będzie dla Was, myślę, e, po prostu zaskoczeniem. <clears throat> I widzimy się właśnie na grupie Crochet Joanna na Facebooku, ale tak samo też Was tu wszystkich poinformu-, po-, poinformuję, co będzie się działo na mojej stronie w w w kropka joandreams kropka p l. Linki oczywiście macie poniżej, także serdecznie Was zapraszam i dziękuję, że jesteście ze mną i oglądacie moje filmiki. To naprawdę bardzo tutaj dużo znaczy dla mnie oraz tak samo też, że komentujecie, lajkujecie i udostępniacie oczywiście dalej. Także mam nadzieję, że Wam się podobał ten filmik i do usłyszenia już niebawem. Bye!